Jesteśmy pokoleniem, którego już nigdy nie będzie. Tym, które wracało ze szkoły pieszo, z tornistrem na plecach i jedną myślą w głowie: szybko odrobić lekcję i biec na podwórko. Nie do ekranów, tylko tam, gdzie czekali koledzy, hałas i śmiech. Budowaliśmy papierowe samoloty i wypuszczaliśmy je w niebo nawet wtedy, gdy od razu spadały. Chowaliśmy się pod kocami, graliśmy w chowanego, wymienialiśmy się gumami do żucia i sekretami, a nasze skarby, szklane kulki i kolorowe papierki trzymaliśmy w pudełkach, których pilnowaliśmy jak największego złota. Naszym placem zabaw był blokowy dziedziniec, nie galerie handlowe, nie modne kawiarnie. Naszymi albumami nie była żadna chmura, lecz gruby, rodzinny album z fotkami wklejonymi w rogi i podpisami pisanymi długopisem. Mówiliśmy mama i tata, a nie starzy. Szeptaliśmy z rodzeństwem pod kołdrą, byle tylko dorośli nic nie usłyszeli. Żyliśmy w czasach, w których dla bliskich nigdy nie było jestem zajęty. Spotkania były prawdziwe, a radości szczere. Marzyliśmy nie o telefonie, lecz o rowerze. Nie o obserwujących, tylko o prawdziwych przyjaciołach. To pokolenie powoli odchodzi. Nieuchronnie. I zostawia po sobie nie tylko wspomnienia, ale ciepło, prawdziwość. Życie przeżyte nie w internecie, lecz naprawdę, pełną piersią. My wiemy, czym było dzieciństwo i najważniejsze, my je przeżyliśmy naprawdę. Czytał Bogdan Dmowski.